VnetLPR. Wjazd pojazdu, który nie posiada awizacji. Awizacja to udzielenie dostępu do chronionego obiektu. Dzięki niej decydujesz, kto i kiedy może wjechać na teren przedsiębiorstwa. Kiedy na teren przedsiębiorstwa ma wjechać pojazd nieawizowany, należy wystawić przepustkę dla tego zdarzenia. Wydruk przepustki powoduje otwarcie szlabanu, kierowca wjeżdża na teren firmy. Obsługa zdarzeń nieawizowanych jest rolą ochrony. Z punktu widzenia ochrony działanie systemu wygląda następująco. Dedykowana kamera odczytuje tablicę rejestracyjną nadjeżdżającego pojazdu. Ochrona widzi pojawiające się zdarzenie w systemie VnetLPR. Zadaniem ochrony jest uzyskanie informacji od kierowcy, do kogo się udaje. System VnetLPR wyposażony w urządzenia peryferyjne umożliwia wydrukowanie papierowej przepustki, którą ochrona wręcza kierowcy. Wyjazd pojazdu wymaga rozliczenia przepustki. Kierowca oddaje ją ochronie przy wyjeździe. Unikalny kod kreskowy zostaje zeskanowany bezprzewodowym czytnikiem kodów, a dzięki dedykowanej kamerze system VnetLPR uzyskuje informację o numerze tablicy rejestracyjnej. W momencie skanowania następuje zamknięcie zdarzenia. Szlaban automatycznie otwiera się, dane o czasie i miejscu pobytu zostają zapisane do bazy danych. Dzięki VnetLPR poprawisz płynność przejazdu, obniżysz koszty pracy, zwiększysz bezpieczeństwo na obiekcie.